Difficult. Help me help.
Pokażę Wam, jak ustawić w aplikacji Tuya Smart silnik od zasłon rolet typu Zigbee. Wchodzimy w aplikację Tuya Smart. Następnie wybieramy Dodaj urządzenie. Po lewej stronie klikamy na małe urządzenia i przejeżdżamy w dół, szukając zasłony Wi-Fi. Wchodzimy w zasłony Wi-Fi. Wciskamy nazwę swojej sieci Wi-Fi, wpisujemy hasło. Ważne jest, aby pamiętać, żeby router pracował w trybie 2,4 GHz, ponieważ inaczej się nie podłączy. Naciskamy dalej i w tej chwili musimy wprowadzić.
Raz, dwa, trzy. Za czwartym razem trzymamy przez około 5 sekund, aż zacznie mrugać. O, weszliśmy w tryb parowania.
Mruga szybko i oczekujemy, aż urządzenie zostanie znalezione. Może to chwileczkę potrwać, ale na pewno szybciej niż czas, który jest pokazany na ekranie. OK. Zasłona została znaleziona i dodana poprawnie, o czym nas informuje. Klikamy Zakończono i automatycznie przechodzi nam do ekranu zasłony. Działa, można regulować, otwierać, zamykać, ustawiać, ile ma być otwarte. Możemy również dodać sobie do ekranu głównego telefonu, klikając do góry w prawym górnym przycisku, a następnie zjeżdżając w dół mamy dodaj ikonę do ekranu głównego. Naciskamy Go i będzie już na ekranie głównym naszego telefonu. Nie trzeba za każdym razem wchodzić w aplikację Tuya. A w aplikacji Tuya w menu głównym pojawiło się Smart Curtain i mamy już dodane na stałe. Dzięki za uwagę.